Siemanko, moi drodzy widzowie, witam was w już drugim dzisiaj odcinku. No ale nie spodziewałem się, że wbiję dzisiaj dwudziesty, dwusetny poziom, nie? No to więc tak, jestem, odcinek raczej będzie krótki, bardziej to taki informacyjny, nie? To mamy taki fajny dwudziesty poziom. No i oczywiście skończyłem y, trzysta misji czasówek. No to zobaczymy zaraz, co dostanę. siedemdziesiąt pięć razy odbyty trening. Hi, to łatwe. Super, dobra, to lecimy jak zwykle Max Expa. Nie no, dzisiaj już chyba nie wbiję dwieście pierwszego levela. No ale fajnie, ja się cieszę, że wbiłem dwusetny. No to co, tu pomalutku, o właśnie, jakiś przedmiot. E, dupa. O Jezu, się przestraszyłem, że broń rzucaną wyrzuciłem, masakra. E, no i co? Głównie, to tak sobie pomyślałem dzisiaj, czy byśmy przypadkiem na przykład takiej akcji nie zrobili, żebym nie zrobił takiej akcji, e, typu wchodziłbym na przykład na serwery i grałbym z cheatami. Na przykład, e, hmm, żeby nie reklamować serwerów, to na jakimś takim serwie, gdzie są na przykład Bed Wars, coś w tym stylu i po prostu będę e, grał z cheatami. I to będzie taka seria Minecraft z cheatami. Jestem ciekaw, jak to w ogóle wyjdzie. Oczywiście odcinki będą pojawiały się na zmianę. Znaczy, jeśli oczywiście będziecie chcieć. Jeśli, na, jeśli chcecie takie odcinki, napiszcie w komentarzach: tak, Alfie, chcemy odcinki z Minecraft, yy, z Minecraft z cheatami, nie? Albo po prostu tak, coś, byle co, nie? Wa- ważne, chcę zobaczyć waszą reakcję, nie? No, po prostu, no i będą tak na zmianę po pokazywać, czyli najpierw będzie, mm, powiedzmy, Na, y, nie, teraz ostatnio był Minecraft Survival, to powiedzmy, że nagram jeszcze Minecraft Survival, jeszcze jeden odcinek. I jak oczywiście się zgodzicie, jak będziecie chętni, to później yy, i spróbuję oczywiście tego samego dnia nagrać Minecraft na cheatach, ale nie jestem pewien. To już musiałbym jednak y, zobaczyć, ile mam czasu, nie? No więc y, to w sumie tyle z takich ogłoszeń parafialnych. O, czterdzieści, masno. Mm, a właśnie, bo ja tu tego nie, nie mam mm, w ogóle jeszcze ogarniętych walk kryjówkowych, to sobie zaraz je ogarniemy. O Jezu, przepraszam. Ym, tutaj. Nice. O, dobra, poczekajcie, najpierw tylko y, sobie rolne. Oby mi coś dobrego padło. No, może być, w sumie może być, ja jestem y, zadowolony. Misję. Tak. Oczywiście, że zrealizuj teraz i lecimy dalej. No niech będzie już to. E, najpierw nagram do końca, znaczy nie nagram, dogram. E, całą energię chcę zużyć dzisiaj, a później dopiero pójdę na P L dwadzieścia trzy, nie? E, co my tu mamy? Mm, a, właśnie, miałem kryjówki, y, walki kryjówkowe.
Oby był ktoś łatwiejszy. Dobra, jest. Jeszcze pięć ataków mam i szesnaście botów. Mogę tego nie zrobić. O Jezu, zawsze jak już jest końcówka, mam mało botów, no właśnie. K- kurde mać. Wiecie, w sumie mam dużo oponek, to sobie oteguję. Eee, I na P L dwadzieścia trzy. Kuźwa mać, no się wnerwił. Masakra. Zawsze, to jest zawsze. Nigdy nie zrobię tych głupich, walonych... Masakra, poza głupich, walonych misji, e, Boże, misji, walk kryjówkowych. Bo zawsze coś mi pyknie. Kuj, jakiś typek, kurde, jedenaście, dwanaście i jeszcze piętnaście obronno botów. Masakra. Mm, dobra. Może, może mogę spróbować, ale... To są dostępne, ale zostawiam na następny HeroCon. Tutaj e, dzisiaj skończyłem właśnie te dwa. Tu przegram, tu już takie zwyczajne są, więc e, trochę słabo. W sumie mogę tutaj spróbować, bo jeszcze tutaj nie walczyłem. No i dozorca śluzy nas e, spłukał z, tego, z tej walki. Jezu, dwadzieścia osiem jednostek treningowych. Ja chyba dzisiaj tego nie wyrobię. Jeszcze na P L dwadzieścia trzy będę musiał wleźć. Masakra. No trudno. To ja się zaraz z wami widzę. Yy, po prostu wejdę na drugie konto, wiecie. Na P L dwadzieścia trzy. Cześć, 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 witam ponownie. Cześć, cześć, cześć. E, akurat Wunci do mnie napisał, czy pozdrowię ocenić staty na odcinku. Nie ma sprawy. Wunci, pozdrawiam cię serdecznie, milutko, najcieplej. No i co? Oceniamy gościowi staty. Pewnie będzie miał lepsze ode mnie, a nie, jednak nie. siedemdziesiąty poziom. Pecik. A, to jest ten, yy, Walo, ta? No, twój stary. Fajnego masz starego. Pozdro, <laughs> pozdro twojego starego. Ym, dobra. Mm, to masz tak. Mm, jakbyś, zależy ile masz pieniędzy, to wiadomo, nie? Ale jakbyś, powiedzmy, dał co najmniej dwadzieścia punktów umiejętności w kondychę. No co najmniej mówię, bo to nie wiem ile masz po prostu hajsu, nie? Ale co najmniej i to by było całkiem okej. A tak to masz spoko staty. E, pecik, pecik, nie tak źle, to wiem, że kryty chyba regeneruje. Zła piłkę dwadzieścia procent od rzutek i krycie to chyba unik, coś w tym stylu, się pamiętam. Ja chyba mam tego peta w sumie. Yy... O właśnie. Ma dwudziestoprocentową szansę na uniknięcie rzeczywistego ataku. No, czy och, ten unik. No całkiem spoko staty, powiedzmy, że masz takie osiem, osiem i pół na dychę. Bo masz trochę jednak za mało kondychy. E, właśnie.
Pozdro, znów nagrywam. Pewnie i tak nikt nie zdąży odpisać, ale cicho, jak wcześniej. Tutaj zauważyłem, no... No nie wiem. Kurczę, ale jestem... O właśnie, miałem kupić multitasking. To na uroczyście kupuję. Odblokuj. No i elo, odblokowane. To lecę z mózgiem. Więc y, jeśli to oglądacie, to powiedzmy, która jest godzina. O dwudziestej, y, dwudziestej pierwszej powinienem dopiero wleźć na P L dwadzieścia trzy, gdyż mam naprawdę na P L dwadzieścia dwa mam bardzo dużo do roboty. Więc sorka, ja po prostu tak idę P L dwadzieścia dwa, P L dwadzieścia trzy. O, no i masno. Jakiś y, przedmiocik. U, super. Y, czy mam może gościa? Mam, dobra. Muszę będę mu, y, za niedługo, jak tylko jakoś wyłapę czas i e, jak mi się nie będzie nic budowało, muszę ogarnąć sobie lepszą, no, te modyfikacje, żeby mi się robiły lepsze. Kurde, nie chce mi się kliknąć, no. O, w końcu. Dobra, nice. Warsztat muszę lepszy kupić. Ja pierdzielę! Moje, moje kurde wspomagacze. Wszystkie po pięćdziesiąt procent. Ja w sumie tego zaatakował. No, ostatni poziom, powinien wygrać. No, na easy. Mm, super. E, tutaj trzy, tutaj zero, tu zero, tu zero. A, tutaj już nic. To w sumie mogę tutaj, bo tam jak mam po zero, to będzie na... e, Na H-, H C, nie? A tak to p-, może coś tu wygram, nie? O, zaraz z dozorcą śluzy będziemy walczyć. Ciekawe, czy na tym, y, P L wygram. Mm, dobra, dozorca śluzy. Ale ma fajną pałę. <laughs> O Jezu, na siedemdziesięciu sześciu H P S-ach. Masakra. O, fajnie, zacząłem. O, oponka. Jezu, ja mam oponek w ogóle, masakra. Tu zarząd Jolantydy i to oczywiście przegrany. Yy. No po prostu przegranko, o. Ej, czemu ja nie robię najmniejszych misji? Nie wiem, jakoś tak się rozkojarzyłem się w ogóle, kurczę. Zaczęła mnie w ogóle jakoś przed chwilą głowa boleć, nie wiem dlaczego. No i sto drugi poziomik. Fajnie. Ech, moje krzywe palce mnie porażają. Jezu, mam sporo już oka. A no tak. Tu i tu, dobra. Oczywiście to do śmieci ląduje. Ja mam w ogóle ten? Napasek? O nie, fajnie, mam na to. Jaka peleryna bombowa. Zmodyfikuj. Tu nie i tutaj też.
No, tak, z taką peleryną się chyba dawno nie spotkałem już. E, co my tu mamy? To zostawię, to do śmieci, to fuj, to ble. No i co? A to leci tu. A co to jest w ogóle? E, generyczny kombinezon superbohatera znoszenia ciosów. Tu jest powerowa. O, i to. Jest pro... Jest... O Jezu, już chciałem sprzedać. Mm, sprawdzę, jak mi to staty ogarnie. Jezu, a będę miał mało mózgu, masakra. W sumie mogę pójść w takie staty. To będą dziwne, no ale wiecie. Ile mi, co mi to daje w ogóle? pięć procent inteligencji jeszcze. Chwila, tu dzięki setowi dwadzieścia jeden. Wiecie co, nie wiem, naprawdę. A nawet z tym? Nie no, to będzie mi w sumie... Chociaż? Dostanę dużo u inty i kondychy. Nie, dobra. To sobie może najwyżej zostawię. Ten przedmiocik, bo jestem go ciekaw na razie później. A to do śmieci ląduje. E, pozdro, pozdrawiamy ty Wunci, znowu cię pozdrawiam, Elo Mordo, e, pozdrawiam Koksa sto jeden, oczywiście on was też pozdrawia, moich widzów. No i co, żeby nie było tak długo, w sumie już jest długo, masakra. To ja się będę już z wami żegnał. Był oczywiście z wami Alfi, po raz drugi już dzisiaj. Mm, już chciałem nagrać, gdyż ogarnąłem właśnie... Ej, czemu ja tego nie sprzedałem? What the fuck, nie wiem. No mniejsza, był z wami Alfi, dzisiaj już drugi raz. Trzymajcie się cieplutko. A właśnie, le. Jeszcze pozdrawiam oczywiście wszystkich aktywnych i wszystkich nieaktywnych z mojej drużyny. Całą drużynę moją pozdrawiamy. Już mamy... Musimy, muszę się wam pochwalić. Mamy już czterdzieści dziewięć rozwoju. No, więc co? Żegnam się z wami cieplutko. Oczywiście był z wami Alfi. Subujcie. Em, wam nic to w sumie nie da, ale mi dużo da. Dam, wam da dopiero dzwonek, jak klikniecie. Będziecie mogli, będziecie oczywiście powiadama-, powiadamiani. O Jezu, mam bardzo słabą ocenę z polskiego, więc sorka. Będziecie powiadamiani e, o moich odcinkach, nie? <laughs> Dobra, to trzymajcie się cieplutko. Hejka mordy.